Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gamer i witam was w kolejnym odcinku z Assassin's Creed jeden. I dzisiaj y, już doszedłem sobie do tego biura i będę chciał zabić Wilchelma z, Wo- z Monferratu? Tak, z Montferratu, czy jakoś tak się on nazywa.
Altairze, co tak szybko sprowadza cię z powrotem?
Postąpiłem wedle twej rady i uzbroiłem się w wiedzę.
Mów zatem, a osądzę.
Wilhelm posiada liczną armię i ma pod sobą wielu ludzi. Jednak wrogów także mu nie brakuje. Nie zgadza się z królem Ryszardem.
To prawda, nigdy nie byli sobie bliscy.
To działa na moją korzyść. Wizyta Ryszarda go wzburzyła. Gdy tylko król odjedzie, Wilhelm wróci do swej fortecy, by to rozpamiętywać. Będzie zdezorientowany. Wtedy uderzę.
Jesteś tego pewien?
Na tyle, na ile mogę być. A jeśli sytuacja się zmieni, dostosuję się.
W takim razie pozwalam ci odejść. Zakończ życie Monferrata, byśmy mogli nazwać to miasto wolnym.
Dobra.
Wrócę, gdy wykonam zadanie.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Jeżeli chodzi o nazwisko tego kolesia, to Wilchelm z Monferratu, nie pisze się z Monferratu, bo przed chwilą sprawdzałem, e, tylko się pisze z Montferratu, jakoś tak, przez dwa R i T F, jakoś tak. Więc jak będzie w tytule ten, ten z Montferratu, czy, jak, czy jak, jak, jakkolwiek, jeżeli wam by coś nie pasowało, no to yy, nie pisze się z Monferratu, bo sprawdzałem na internetach. I teraz mamy ponad dwieście metrów, do, żeby spotkać się z tym Wilhelmem.
Tak bie... Przed czym tak ucieka?
Senpai się. Dobra.
Co może zmusić do takiego biegu? Tak biegnąc na kogoś wpadnie. Co za...
A pan się odczep.
Panie, jak może?
Mam nadzieję, że nie będzie problemów z nagraniem.
Tak biegnąc na kogoś wpadnie.
Bo mam takie podgłośnione na maksa, prawda? W basówkach. Nie będzie słychać echa, bo specjalną rzecz taką zrobiłem. Ale słyszę tak, jakby przerywało coś. Te szumy takie przerywają się. I boję się, że może, mogą być jakieś ścinki. Jak będą ścinki, to naprawdę was za to przepraszam. Pomógłbym kolesiowi, ale mi się... Koleśce, ale mi się nie chce. Suń się pan.
No ale Wilhelm jest zarąbiście mocny. Przynajmniej mam, mam nadzieję, że, yy, że, że mi teraz pójdzie lepiej niż jak za pierwszym razem w to grałem.
Upadek.
<clears throat> Nie wiem, czy z buta iść, czy...
Co go napadło?
A z buta myślę. Czym się pan? Dobra. Chyba już jesteśmy gdzieś w pobliżu, tak.
Trzy tysiące ludzi, Wilhelmie! Powiedziano mi, że trafią do niewoli, że wymienimy ich za naszych żołnierzy.
Saraceni i tak nie dotrzymaliby umowy. Wiesz, że to prawda. Wyświadczyłem ci przysługę.
O tak! To zaiste ogromna przysługa. Teraz nasi wrogowie będą tym bardziej przekonani co do swej sprawy.
Kucyk.
Będą zacieklej walczyć.
Dobrze znam naszych wrogów. Nie wstąpi w nich odwaga, lecz przepełni ich strach.
Powiedz, skąd tak dobrze znasz zamiary naszych nieprzyjaciół?
Mam problemy z gardłem, więc czasem sobie mogę właśnie zakaszleć.
Ty, który porzucasz pole bitwy dla politycznej gry.
Przepraszam, trzęsie mikrofon.
Zrobiłem to, co było konieczne. Postąpiłem słusznie.
Przysiągłeś podtrzymywać dzieło Boże, Wilhelmie. Nie to tutaj widzę. Nie. Widzę człowieka, który je steptał.
Twe słowa bardzo mnie ranią, panie. Wydawało mi się, że zasłużyłem już na twe zaufanie.
Jesteś regentem Akki, Wilhelmie, i rządzisz w moim imieniu. Jak jeszcze mam ci zaufać? Może pragniesz mojej korony?
Nie rozumiesz mnie, ale to nic nowego.
Choć chętnie bym jeszcze z tobą podyskutował, czeka na mnie wojna, którą muszę się zająć. Musimy odłożyć tę sprawę na inną okazję.
Nie pozwól, bym cię zatrzymywał, wasza miłość. Obawiam się, że w nowym świecie nie będzie miejsca dla takich jak on. Ogłoś, że chcę rozmawiać z żołnierzami. Musimy się upewnić, że wszyscy wykonują swe obowiązki. Uprzedź ich, że każde niedbalstwo zostanie surowo ukarane. Nie mam dziś nastroju na żarty.
Jak mi dreszcze przechodzą, jak myślę, że będę musiał się z nim bić.
Reszta? Za mną!
<coughs> Patrzcie, i to wszystko się na mnie rzuci, wszystko co tam za nim biegnie, lgnie jak te pajajonki, jak te muchy do światła. I z tym wszystkim będę musiał się tłuc. Współczuję sobie i to nawet nie wiecie jak. Wszedłem normalnie, tak z buta, ale ja wolę wykorzystywać nietradycyjne metody. Tak. Zresztą pewnie wiecie o tym. Tylko się, muszę się tu, okej.
I... Ehehe. Ehehe. Dobra. Tędy. Lubię się wspinać w Asasynie. W tym Asasynie, no, nie, nie za bardzo lubię się wspinać, ale jeżeli chodzi o dalsze wersje, to, to, to po prostu mniam, że tak powiem. Jeżeli chodzi o wspinanie się. Pyk. Okej, już myślałem, że ten się nie złapie, ale bym na tego kolesia z żołnierza zleciał. A potem by było: giń, heretyku! Dobra. W miarę jest okej. Jak tu odkrywałem ten teren, się zastanawiam, jak się tam dostać, bo tam jest wpis strażników. Snajperów w sumie bardziej. Ale tu gościu był blisko. Się go obsrałem przez chwilę. <clears throat> Ponieważ ja uznaję nietradycyjne środki. Jak ten koleś tam pójdzie, to ja zrobię im tu rozpierdziel.
Stój! Nie masz prawa tu wchodzić!
Przez chwilę był lag.
Zapłacisz za to głową!
Dobra, trójeczkę wybrałem. Dead body. Od razu jeden film po drugim nagrywam.
Zaniedbywanie obowiązków. Nie widzi, jak ważne dla sprawy jest nasze wsparcie.
On nic nie wie!
Myli się!
Spokój!
Nie wolno ci tu być. Odejdź!
Zaczekajcie! Zaiste nie ma racji, lecz w jego słowach jest ziarno prawdy. Jeśli przyjrzeć się temu bliżej, nie trudno znaleźć winę. Niedoskonałość. Obawiam się, że zmiękliśmy i rozleniwiliśmy się.
Nigdy!
Jesteśmy oddani!
Czemu tak mówisz?
Widzę, jak ćwiczycie. Brakuje wam skupienia i wytrwałości. Plotkujecie i gracie w kości. Zaniedbujecie i lekceważycie swoje obowiązki.
Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę!
Dość tego! Nie zniosę dalszych upokorzeń z jego strony. Bez względu na to, czy to widzicie, czy nie. A powinniście. To wasza wina. Przynieśliście wstyd nam wszystkim.
Dobra, dostał kontrę. I teraz go tłuczemy ile wlezie. A, za szybko wstał. Widzicie, z tym wszystkim muszę teraz walczyć. A jak będę, będę chciał spierdzielać, no, no to mi się średnio to szczerze mówiąc wyjdzie, bo oni nie są słabi, szczerze mówiąc. Oni są właśnie lepsi niż ci z Damaszku, przypuśćmy. Bo ci z Damaszku są naprawdę łatwi, jeżeli chodzi o walkę. A tutaj nawet kontra mordercza, w sensie, że jak skontruję, to zabiję od razu tym, tą kontrą, to ona nawet nie wejdzie tutaj. Tak. I to jeszcze, że y, będę tutaj dedał. Okej, pierwsza kontra wydedana wyszła. Okej.
Odpoczywaj. Twoje knowania dobiegają końca.
Nawet myślę, że...
A co ty możesz wiedzieć o mym dziele?
Wiem, że miałeś zamiar zamordować Ryszarda i zająć Akkę dla swego syna Konrada.
<laughs> Dla Konrada? Mój syn to osioł niezdolny przewodzić swemu hufcowi, a co dopiero królestwu. A Ryszard?
Oh, non!
Wcale nie jest lepszy, bo oślepia go wiara w to, co niematerialne. Akka nie należy do żadnego z nich.
Do kogo należy?
Miasto należy do swych mieszkańców.
Jakim prawem przemawiasz w ich imieniu? Skradłeś im żywność, musztrowałeś bez litości, zmuszałeś ich, aby ci służyli.
Wszystko, co robiłem, miało ich przygotować na nowy świat. Kradłem żywność? Nie. Wziąłem ją tylko na przechowanie, by w chude lata móc nią oszczędnie zarządzać. Rozejrzyj się. W mojej dzielnicy nie ma przestępstw, oprócz tych, które popełniają tacy jak ty. A jeśli chodzi o pobór, nie uczyłem ich, jak walczyć. Pokazałem im zalety płynące z porządku i dyscypliny.
Sorry, y, mikrofon trąciłem.
To nie może być złe.
Nieważne, jak szlachetne były twe intencje. Postępowałeś okrutnie i nie może tak dalej być.
<laughs> Zobaczymy, jakie będą owoce waszych wysiłków. Nie wyzwalacie miast, jak ci się wydaje, lecz skazujecie je na zagładę. Ostatecznie będziesz mógł winić za to jedynie siebie. Ty, który mówisz o dobrych intencjach.
Ta. I teraz musimy spierdzielać. Spierdzielamy! Ja zawsze tutaj, normalnie zabicie go było dla mnie proste. Tylko że był problem, jeżeli chodzi... Patrzcie, ile ich tam jest, jak mrówków. Normalnie. Jak mrówek tam jest ich. Ale e, było ciężko, jeżeli chodzi o ucieczkę, bo mnie zabijali. I wtedy nie miałem jak... E, I wtedy musiałem zaczynać za morderstwa ich od nowa. Przeskocz pan, dobra, dobra. Ja mam nadzieję, że kamo, kamykami nie będą rzucali. Winditi Shakata.
Zapłacisz za to głową!
Błagam. Ta. Zawsze tutaj jak wyskakiwałem, to tutaj się właśnie zabijałem.
Krótki miecz dobrze sprawdza się przy odpieraniu ataku kilku przeciwników.
Za każdym razem. Spierdzielamy.
Wkrótce będziesz martwy!
Ta. Chciałabyś. Pyk, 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 pyk. Tu, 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 tu. W sumie ja lubię tak uciekać, bo, bo, bo jest co robić. I, i, ile śmiechu potem. Ein Assassine. Po niemiecku gadają. Mi się to z niemieckim kojarzy, nie wiem jak wam. Nie, nie, nie jestem z niemieckiego dobry, więc... Ale wiem, że ein, jeżeli się o kimś mówi pierwszy raz, że yy, na przykład się jako pier pierwszy raz się o tej osobie, o jakiejś osobie wspomina, e, no to e, wtedy właśnie się mówi ein.
Nie uciekniesz mi! Co się stanie? Szans, poddaj się!
Bo jako pie o, pierwszy raz się o tej osobie mówi.
Jest w ślepym zaułku, mamy go!
Ta. Chciałabyś. No i teraz idzie spierdzielić tylko.
Czy naprawdę mam powód, żeby tak pędzić?
I się skitrać. Że ten za bardzo nie będę zapierdzielał, bo tutaj strażników w piżdu. A niepotrzebnie na nich wpadałem, tak. Ewidentnie to nie było potrzebne. Coś że zaraz będę musiał zrobić cięcie. Już myślałem, że ich zgubię, a tu dupa.
To asasyn! Zabić go! Powstrzymajcie go!
No i co się rozbiegacie? Bo niby wierzący jesteście. Chyba. Albo to są po prostu uczeni? Proste. <clears throat> Już mam tytuł nawet.
Chodź, chodź. Pokażę ci wszystko, co mam.
I to nawet bardzo fajny. Teraz możemy iść do biura.
Błagam was, panie, proszę tylko o parę.
Oj, będę musiał zniknąć chyba, bo... Bo za, ka, wszyscy mi teraz widzą i wiedzą, kim ja, kim ja jestem. Ale skoro mnie gonili przez pół miasta, to się nie dziwię im.
Proszę panie, macie trochę pieniędzy?
Pijak. Wow. Pijak i sadysta.
Wiecie co, ja tędy coś tak czuję, że nie chcę iść. Mam takie ciche przeczucie, żeby tamtędy nie iść, ale znając życie, jak tędy wejdę, to tutaj będzie jakiś snajper czy inny gówniak. Nieważne. Pójdziemy do biura. Nawet szybko mi z tym Wilhelmem poszło. Bo za pierwszym razem, tak jak ostatnio, jak za pierwszym razem grałem, to za pierwszym razem,
Nie pozwólcie mu uciec! Ja mu wtedy nie pomogę.
to za pierwszym razem mi ciężko szło, ponieważ no jak uciekałem, to mnie zabijali.
Ty mogłeś
Oluj, oluj, oluj.
Nigdy nie
Nie wiem, myślę spierdzielić im. No co wy nie powiecie, że jestem asasynem? Ja sam bym się nie domyślił. Dobra. A si iść ten komen! Skok wiary się to nazywa. Jakby ktoś nie wiedział. Jestem asasynem, a nie asasynem. No czemu nie mógł tu wejść? Wow. A wiesz pan co? Chcecie się tak bardzo bić? No nie gadaj, że mnie zrzucą. Patrz, ile tu ich, tu ich jest. No patrz, ile ich tu jest, no. Koksy zasrane. No pora, żebyś zaczął. Musisz tędy przechodzić? Dobra, padaj pan. Kolejny, kolejny, no. No w końcu kontra wyszła jakaś, tak? A nie, kurde. Nie dzisiaka ta. Dobra, jeszcze ten. Naprawdę oni se stoją? Tego buga złapali. Patrz jaka pipka. A podejść to nie ma komu, co nie?
No, kontra mu weszła, ale to tam. Taka średnia dosyć. Ha! Uwielbiam takie kontry. Teraz się musimy tu skitrać. Dobra, jesteśmy już w naszym tym biurze u asasynów.
Jakie masz wieści?
Wilhelm z Montferratu zginął, a wraz z nim jego zdradzieckie plany.
Dobrze zrobiłeś, nie pozwalając, by Akka wpadła w jego ręce.
Dlaczego teraz, gdy krzyżowcy najbardziej potrzebują zgody, mógł poczekać?
Na co? Na to, aż Ryszard odkryje jego knowania? Nie. To był doskonały moment do ataku.
Dziwne. Byłem pewien, że zamierzał zająć Akkę dla Konrada. Twierdził jednak, że nie miał takich planów.
Nie można ufać słowom węża, który nawet w chwili śmierci sączy jad.
Powinienem omówić to z Al-Mualimem.
Tak, przyjacielu, śpiesz się do Masjafu. Jestem pewien, że nie może się doczekać wieści.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Okej. No idź pan już, idź pan, idź pan, idź pan. No. Wróć do Al-Mualima. Przewinąć do Masjafu oczywiście, że tak.
Odległych przeciwników możesz usunąć, rzucając sztyletami.
Okej.
Chodź, Altairze, porozmawiajmy chwilę.
Jak sobie życzysz.
Dotarły do mnie wieści o twoim sukcesie. Masz moją wdzięczność i wdzięczność królestwa. Uwolnienie tych miast od ich skorumpowanych władców z pewnością przybliży nas do pokoju.
Jak możesz być tego taki pewien?
Środki, po jakie sięga władca, znajdują odbicie w poddanych. Oczyszczając miasta z zepsucia, uzdrawiasz serca i umysły ich mieszkańców.
Nasi wrogowie nie zgodziliby się z tym.
Co masz na myśli?
Każdy z tych, których zabiłem, wyznał mi dziwne rzeczy. Niczego nie żałowali. Nawet umierając, stawali się pewni swego sukcesu. Nie przyznali się do tego, ale jest coś, co ich łączy. Jestem tego pewien.
Istnieje różnica, Altairze, pomiędzy prawdą, której słyszymy od innych, i prawdą, którą widzimy na własne oczy. Większość ludzi tego nie zauważa. Tak jest prościej. Ale w twojej naturze jest zwracać uwagę na takie rzeczy, zadawać pytania.
A więc co łączy tych ludzi?
Ha!
Masz też obowiązek stłumić te myśli i zaufać swojemu mistrzowi. Albowiem nie ma prawdziwego pokoju bez ładu, a ład wymaga władzy.
Podejrzane. Przed chwilą kazał zadawać pytanie, jak zadał pytanie, to ale musisz ufać swojemu mistrzowi.
Mówisz ogólnikami, mistrzu. Chwalisz mnie za bystrość, a potem rozkazujesz, bym ją porzucił. Co mam zrobić?
Otrzymasz odpowiedź na swoje pytanie, gdy nie będziesz musiał go już zadawać.
Rozumiem, że wezwałeś mnie tu w innym celu niż na wykład.
Haha, dobrze. Odzyskasz kolejną broń i kolejny utracony stopień. Pozostało jeszcze dwóch przywódców. Idź i dopilnuj, by ich rządy dobiegły końca.
Czyli poza tym odcinkiem, licząc, że tak, jeden odcinek byłby na misję, drugi na zabicie, to jest jakieś cztery pięć odcinków, kończymy tą serię, tak? I możemy zacząć następny sezon, sezon następną część. Ci, co pilnują mojego, patrzą na face'a mojego, to wiedzą, że opublikowałem już, nawet sobie zrobiłem bardzo fajne intro, mi się podoba, nie wiem jak wam.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem.
Podoba intro sobie zrobiłem do Assassina dwójeczki, bo wieczorem mi się nudziło, no to nudzi mi się, no nie ma co robić, no to se intro zrobiłem, tak.
Może pokażesz im, co potrafisz? Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
Więc myślę, że za jakieś pięć odcinków ruszymy, z, że za jakieś pięć odcinków kończymy tą grę.
Musisz być bardzo zajęty.
Jestem bardzo zdziwiony, bo to jest mój dziesiąty odcinek, tak?
Rozumiem.
Jakieś pięć, piętnaście, pie-, będę miał z tej gry piętnaście do dwudziestu odcinków. Yy, a jak Damaszek Jerozolima. Jerozolima mi się wydaje bardzo ład-, ładniejsza niż Damaszek, więc jeżeli o to chodzi. Yy, no i chodzi mi głównie o to, że...
Ludzie przenoszący dzbany zdradzą twoją pozycję, jeśli sprawisz, że upuszczą swój towar.
Yy, no i się wybiłem z wątku. Kurde. O czym ja mówiłem? Że jak patrzyłem, no to ja będę miał kura, góra piętnaście dwadzieścia odcinków jakoś tak. Yy, z tej gry. A potem
Pokój i bezpieczeństwo, Maliku.
Oby w tym mieście zapanowało choć jedno. Czemu mnie dziś nachodzisz?
Al-Mualim wyznaczył Machadina na śmierć. Co możesz mi o nim powiedzieć?
Podczas nieobecności Salah Hadina miasto nie ma odpowiedniego przywódcy i Machadin wyznaczył siebie do tej roli. Cele swe osiąga strachem i przemocą, ale tak naprawdę nie ma żadnych praw do tego stanowiska.
ja na jego miejscu tego Altaira bym przeprosił tego, tego
Dziś to się skończy.
Jesteś zbyt zapalczywy.
gościa, bo no mi, mi byłoby głupio, ja nie mógłbym być taki jak on, jak ten Altair.
Nie mówimy tu o jakimś handlarzu niewolników. O dobrze chronionym władcy Jerozolimy.
Nie, nie, nie.
Radzę ci uważnie zaplanować atak.
Dręczyłoby mnie sumienie potem i wszystko, co, co się da.
Musisz lepiej poznać swoją ofiarę.
Może taki nie wyglądam i ja taki z pozorów w sumie nie
Twoją pomocą uda mi się. Gdzie twoim zdaniem powinienem rozpocząć poszukiwania?
Co ja słyszę?
jestem, że ja jestem jakiś taki
Naprawdę prosisz mnie o pomoc zamiast jej żony.
inszy. Chyba mi rybka zdechła.
Jestem pod wrażeniem.
Poczekajcie, muszę ją nakarmić.
Wykrztuś to z siebie.
Jak chcesz. Oto miejsca, w których bym szukał.
Okej.
Najpierw na południowy zachód od meczetu, później na południe stąd. Są tam dwa interesujące miejsca. Jednym jest kościół na południowym krańcu, drugie to ulica w pobliżu synagogi.
Dziękuję za pomoc, Dai.
Nie zepsuj tego, Altairze.
Tak. Eee, no i teraz jakiś koleś. Kolesia kolejnego my musimy zabić. Moim zdaniem e, Jerozolima jest jednym bardziej właśnie z ładniejszych miast, jeżeli chodzi o ogólnie o sam wygląd, e, bo jak widzieliście, byliśmy poprzednio w Akce, a Akka y, no nie jest za pięknym miastem. No i nigdy nie była tak.
Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych.
Y, Jerozolima i Ak, nie, i Damaszek są, tak mi się wydaje, najładniejszymi miastami jednak w tej grze. Bo Akka no jest brzydka, taka ponura, zresztą widzieliście ją. Y, I myślę, że na dzisiejszy odcinek ja skończę, dlatego że y, nas, misję nas, na następne będziemy wykonywali już w... Na, misję będziemy wykonywali już w następnym odcinku, a poza odcinkiem sobie odkryję właśnie o ten teren, o ten, ten taki teren, o ten, ten. Dzielnica biedoty. Więc cóż, na dzisiejszy odcinek to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Pamiętajcie, jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, yy, a chcecie być z moimi filmami na bieżąco, zasubskrybujcie go, a będziecie dos-, do, dos-, dostawali każdy film, jaki, mm, jaki ja wrzucę. I jeżeli chcecie być nieraz zaspoilerowani, co się będzie działo na filmie czy coś, albo po prostu jakieś zapowiedzi czy czegoś będą najciekawsze rzeczy, albo filmy będziecie mieli wcześniej, to jeżeli tak chcecie oczywiście, to po prostu polubcie mojego Facebooka, link też macie w opisie, do wszystkiego linki macie w opisie, więc na dzisiejszy odcinek dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia do następnego odcinka, na razie i siemanko!